Siemano ekipa, witam was serdecznie, nie wiem jak wy, ale ta seria mnie na pewno po prostu ciekawi, no co ja mogę innego powiedzieć. A dlaczego ja tak się zachowuję? No bo moi drodzy, ja jestem tak blisko, cholera jasna, czterech tysięcy godzin i nie mogę. I nie mogę po prostu tego uzyskać. Po prostu jestem ciągle tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Ja wiem, że kurde w pewnym momencie zacznie się to po prostu, no nie mówię, że lecieć na łeb i na szyję, ale no po prostu jestem blisko. Jestem blisko tych e, czterech tysięcy i teraz muszę po prostu spiąć poślady. Spiąć poślady, nie tylko testując tego typu napoje, ale również po prostu dać taki content, który mnie wybije. Dać content, który da mi na bank, kurde, te cztery koła yy, godzin spędzonych waszych przed ekranem, yy, oglądając jakiegoś cymbała, który po prostu testuje różnego rodzaju napoje. Yy, głównie energetyczne, ale napoje. No i co, moi drodzy, no Oichi, czyli napój od A J Polish American. Nie wiem jak wy, ale kurde, temat naprawdę według mnie kontrowersyjny, dlatego że no mamy ten wielki napis bez sukralozy, no ale no kurde. Nie lepiej, żeby tu było, że bez aspartamu. No dobra, no ludzie nie dodają aspartamu do wód witaminowych, ale no już sam fakt, że jest ten wielki napis, że nie ma tutaj sukralozy. Jakby naprawdę sukraloza była czymś złym w nadmiarze, okej, może szkodzić, ale ludzie tego nie piją w nadmiarze. Wiem, że mieszają to różnorodnie z cukrem i tak dalej również ostatnimi czasy, żeby taki zamiennik cukru, sukralozę dodamy, żeby po prostu ludzie nie mieli kontrowersji, a tu nagle wyszedł jakiś kurde dietetyk i siemano, sukraloza jest do dupy, macie jej nie spożywać. Ja wam mówię, jeszcze oni wezmą się za stewię, a wtedy już nie podaruję. Dobrze, chodźmy do wartości odżywczych do składu. Woda, woda kokosowa zagęszczonego soku, glukoza, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, cytryniany sodu, naturalne aromaty, substancja słodząca, czyli stevia. Dlatego nadmieniłem stewię. <laughs> Yy, witaminy, niacyna, kwas pantotenowy B sześć, B dwanaście, kwas foliowy, niacyna, yy, biotyna i co? I to by było na tyle. Żeby naprawdę nie mieć kurde czegoś takiego jak obliczenie czegoś na pięćset mililitrów. Na wielki napis bez sukralozy już ich było stać, ale kurde, żeby obok postawić drugą tabelkę dla takich jak ja.
Nie ma na to. Tutaj lepiej wpierdzielić same plusy, zamiast dać nam po prostu... My nie pijemy tego w stu mililitrach, my pijemy jak już to całą butlę. To co, moi drodzy, na szybko? Na szybko. Cała półlitrowa butelka dostarczy wam sto kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, dwadzieścia trzy i pół grama węglowodanów, z czego dwadzieścia trzy gramy to cukier z glukozy. Żadnego białka, sześćdziesiąt setnych bądź sześć dziesiątych grama soli, szesnaście miligramów niacyny, jeden przecinek cztery miligrama witaminy B sześć, dwieście mikrogramów kwasu foliowego, dwa i pół mikrograma witaminy B dwanaście, dobrze, pięćdziesiąt mikrogramów biotyny i kwasu pantotenowego sześć miligramów. Nie wiem jak wy, ale Oichi spisało się dobrze. Poprzednim razem spisało się dobrze, nie wiem jak to będzie tym razem. Widzę, że tutaj jest czysty kolor, ale przez taką etykietę nic nie widać, więc trzeba będzie to po prostu wlać do szklanki, którą mamy tutaj, ale to za chwileczkę. Na razie trzeba będzie to otworzyć i sprawdzić zapachowo, czy będzie gitara. Jak mnie kurde w mordę cholera strzela z tymi nakrętkami. Już to mówiłem milion razy, ja to rozumiem. Ty! Ale wydaje mi się, że chyba A J tutaj wsadził całą swoją moc, całą swoją miłość do Polski, do Ameryki w tych y, wodach witaminowych. No to pachnie naprawdę zarąbiście. To pachnie, jakbyście naprawdę te y, soki z tych starych lat, te kurde grapio, czy nawet co tamkolwiek było, sprowadzili kurde tutaj do formy płynnej, wodowitaminowej. Sytar, przecież tamto to też były płyny. Kurde, co ty gadasz? No ja, ja już po samym zapachu ja jestem pewien, że to będzie bomba. Z opóźnionym zapłonem, ale bomba. Nie, no no kurde, no, to jest najlepszy zapach, jaki może być. W sumie no tutaj mamy do dyspozycji białe winogrona jako grafikę. No to wiecie, może to nam wszystko powie, że może lepiej, żeby właśnie... A, ja to powinienem tak zaprezentować, o proszę bardzo. No ja się po prostu yy, zachwyciłem tym zapachem. No co ja mogę wam innego powiedzieć? Jest to jak najbardziej przezroczysty kolor, jestem jak najbardziej zadowolony, ale ten zapach jest tak kurde świetny, jest tak po prostu... No ja chcę tego spróbować, ja tego spróbuję z największą przyjemnością. Jeżeli to mnie zawiedzie, to ktoś tu dostanie unsuba. Po prostu. <laughs> I co to zmieni, co? Co to zmieni? Jeden po... Jeden unsub przy tych... O, ostatnio nie wiem, ile miał tam A J subów. Chyba tam zbliża się do siedmiuset tysięcy, czy nawet ku... Ja pierdzielę, żebym ja nie pierdyknął gachwy. Yy, nie będę się po prostu wymądrzał. Dawno nie oglądałem po prostu też A J-a. Mam u niego suba, pojawiają mi się kurde filmiki, ale ja mam nadzieję, że przez to, że <clears throat> rozweselił mnie samym zapachem, że mnie nostalgia pierdykła, a potem mnie zgniecie po prostu tym słabym smakiem, żeby nie dostał unsuba. Mam nadzieję. Wybronił się, kurczę. To jest to, czego szukam w winogronowych wodach witaminowych. Miałem winogrono pitahaya i te rzeczy, ale... Czy my jesteśmy tu w ogóle pewni, że mamy do dyspozycji białe winogrono? Nie wiem. E, musimy zaufać grafice, ale ten smak jest po prostu świetny. Kurde. Ja tu od razu mówię, to jest najlepsza woda witaminowa, jaką ostatnio miałem przyjemność pić. Powiem szczerze, to jest chyba najlepsza woda witaminowa, jaka ostatnio wyszła i jaką ostatnio testowałem na kanale. W całej historii kanału. Ja jestem szczery, po tych trzech łykach ja jestem pewien. To jest najlepsza woda witaminowa, jaką piłem do tej pory. Ten smak, nie jestem pewien, to są białe winogrona. Ten smak białych winogron jest tutaj jak najbardziej wyjęty z tamtych starych yy, winogronowych yy, napojów, typu właśnie grapie, w sensie nie starych, tych yy, o za tak dwanaście trzynaście lat temu produkowanych. Yy, tych soków z białych winogron, ile się tego wypiło, ile jakież to było dobre. I stary, tutaj mamy to po prostu, jeszcze jest tutaj wyczuwalna pitaja, co jest najlepsze. No w sumie przy czerwonych winogronach, w sumie przy czerwonych winogronach to bardzo słabo jest Nieraz na w ogóle pitahaya wyczuwalna. Tutaj się zastanawiałem, czy nie będzie po prostu tak inaczej. No i nie, nie jest. No i jest inaczej, jest po prostu inaczej, jest ona wyczuwalna. To jest właśnie coś takiego jak czerwone winogrona, tylko że no właśnie tak bardziej, mniej agresywnie. Bardziej mniej agresywnie, no. Logika sytarowa musi tu być. No ale to jest właśnie taki mój opis smaku pitai. To jest smak takiej mniej intensywnej, mniej intensywnego soku z czerwonych winogron. No i kurde, teraz będzie mi ciął piłą, cieć pieprzony mój sąsiad, co cię, no, i wszyscy jesteśmy kochani dla sąsiadów, nie ma że co. Jezus, jakby to postawić przy Oshi, no to sorry. Ale <laughs> tu nie ma, tu nie ma o czym rozmawiać. Przy naprawdę większości smaków Oshi wystąpił ten fakt, mówię tutaj najbardziej oczywiście o limonkach, cytrynach, ale no i również truskawki z poziomką. Ten sok jabłkowy wszystko spierniczał. I kiedy dostajemy właściwie to taką wodę witaminową, to po prostu od razu chce się, kurde, pójść do żabki, kupić jej więcej. No po prostu coś świetnego. A J w tym wypadku po prostu dał z siebie sto procent. Polecam spróbować, polecam dać swoją opinię. Widzimy się następnym razem, przy okazji zobaczymy jeszcze czego. Bo tam chyba przy tej, przy okazji tej ankiety doszliśmy do końca. E, nie ma już więcej smaków, które moglibyście wybrać. No cóż. Mm. Lecimy dalej, moi drodzy, co nie? No to co? Mam nadzieję, że do tej pory uda mi się sprowadzić coś naprawdę mega ciekawego, bo ja bym chciał naprawdę te cztery tysiące godzin dorwać. Yy, zacząć już w końcu coś z tego zarabiać. Chciałbym po prostu, kurde, tak, ty, ty sprzedajny skur... Ty tylko myślisz o pieniądzach, ty. Ty byś tylko, jakbyś mógł, to byś, kurde, wszystko byleby, kurde, zarobić. Ty byś nawet tutaj, nie wiem, makarenę nago za tak. Młodsza widownia, Sytar, młodsza widownia. Widzimy się następnym razem, moi drodzy.